Hej Tails, czy kiedyś ci wspominałem o tym, że widziałem ogórkowego robotnika? Że co? No, ogórkowy robotnik. Przecież to jest super. Serio, głupku, uwierz w to, to jest największe gówno, jakie słyszałem. Zaczęło się od tego, że Eggman zaprosił mnie do swojego, swojej bazy. Zaufaj mi, to było zajebiste.
Sonic, Sonic, chodź tutaj, chodź tu, Sonic, Sonic!
Profesor Oguras? Hej, debilu, odwróć mnie, nie pożałujesz tego. No dobra. Sonic, widzisz to? Jestem ogórem! Zmieniłem się w ogóra! Jestem ogórem! Cóż za zdziwienie, nie? Co nie, Sonic? Sonic, co tak się gapisz na mnie, Jeżu? Jestem ogórem! Przecież widzisz to.
Ja. Przy okazji możesz zamknąć pysk. A czego się w ogóle spodziewałeś od ogóra? Ja w sumie nie chce mi się tego tobie mówić.
Serio? Tak, kto pytał, Soniaku? Słuchaj, ale jestem ogórem! Jestem przezabawnym ogórem! Jestem robotnik Oguras! <laughs>
Zaczekaj, zaczekaj, co ty robisz? Nie jest mi! Nie, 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 nie.
Zajebista piechota była z tego Eggmana.
To było w cholernie śmieszne.
A no weź, Tails, po prostu tego nie kumasz. <laughs> A wiesz, co jest śmieszne? <laughs> Co to jest? To jest Oguras! <laughs>